Zanim kupisz kolejny drogi nawóz, rozejrzyj się po swojej działce. Prawdopodobnie rośnie tam żywokost. Chwast o dużych, szorstkich liściach i fioletowych kwiatach. Wyrzucasz go? To błąd. To prawdziwa bomba potasowa, idealna dla pomidorów, ogórków i papryki. Zróbmy z niego darmowy, płynny nawóz. Potrzebujesz tylko wiadra i wody. Zbierz około jednego kilograma liści żywokostu. Potnij je na mniejsze kawałki, aby przyspieszyć proces. Włóż je do wiadra i zalej dziesięcioma litrami wody, najlepiej deszczówki. Teraz najważniejsze – cierpliwość. Odstaw wiadro w cieniste miejsce na dwa trzy tygodnie. Raz na kilka dni zamieszaj zawartość. Tak zapach nie będzie przyjemny, ale efekt jest tego wart. Po tym czasie nawóz jest gotowy. Przecedź płyn przez sito lub gazę. Otrzymałeś skoncentrowaną esencję. To płynne złoto dla twoich roślin. Kluczowy sekret. Stosuj go zawsze po rozcieńczeniu. Zapamiętaj tę złotą proporcję. Jedna część nawozu na dziesięć części wody. Podlewaj nim swoje warzywa raz w tygodniu, a zobaczysz różnicę. Liście staną się bardziej zielone, a plony będą obfite i smaczne. Przestań walczyć z tym cennym chwastem. Zacznij go używać, a twój ogród ci podziękuje. Spróbuj już dziś.